A o otwarcie tej konferencji bardzo proszę Małgorzatę Węgierek, CEO Havas Media Group i Dorotę Mazur, CEO Havas Creative Group. Zapraszamy na scenę, drogie panie.
Dzień dobry Państwu.
Witamy serdecznie.
No, my na skrzypcach chyba nie zagramy jednak, Grzegorz, ale serdecznie Państwa witamy. Dziękujemy za tak liczne przybycie i postaramy się Was również skutecznie zaangażować. A tak jak powiedział Grzegorz, nie zabraknie pytań trudnych, tematów poważnych, ale też i lżejszego materiału. A rzeczywiście o budowaniu zaangażowania konsumentów wiemy dużo, bo badanie Meaningful Brands prowadzimy od 10 lat. I to jest kopalnia wiedzy. I takie nasze podejście do marek, konsumentów i biznesu mamy już w swoim DNA, można powiedzieć, w naszym sercu. Teraz bardzo nam zależy na tym i naszą ambicją jest, żeby to przenieść też na inne obszary naszego działania. To, jak pracujemy z zespołem, jak budujemy kulturę organizacji, jak pracujemy ze swoimi partnerami. Chcemy być odpowiedzialni za nasze relacje z partnerami, z klientami. To też dlatego właśnie Make a Meaningful Difference stało się nowym pozycjonowaniem Havas. I teraz jak my to rozumiemy, jakie wartości chcielibyśmy promować, jak komunikować się ze światem, co to tak naprawdę dla nas znaczy, pokażę krótki film.
Hi, we're Havas, and we're not just an agency network. We believe in making brands more meaningful, because meaningful brands are better for business and the world we live in. We're facing a lot of challenges. Societies are becoming more self-centered, we're slowly drifting away from empathy, and trust is under siege everywhere. And that's not all. There are 17 global issues that need to be solved by 2030. This calls for a transformation and a better understanding of our role as a force for good. We're all fathers and mothers, sons and daughters, and we all want our kids, families, and friends to be happy, safe, and sound. That's why we need to stand up for things that matter to all of us, by using our creativity and our deep knowledge of people to make this world a more just, more equal, and more inclusive place. Just like we're doing already. Generating awareness for child abuse.
Getting across that no child should grow up in a war zone. Introducing parkings where you can pay with plastic bottles. Driving awareness for those facing hardship. Transforming a statue into a warning for global warming. Making friends across religions to bring a little peace into this world. Putting gender equality on the national agenda. Getting people to keep writing letters for those who have no voice. Raising awareness for relatives who have disappeared. Protecting wildlife by changing Lacoste's logo. Tackling the world food problem together with Rabobank. Raising awareness for illegal deforestation. Changing immigration policy to preserve the island of Palau. Building a movement of millions of farmers to fight climate change in Africa. And these are just a few of the many meaningful cases. Together, we're doing a wonderful job, but the best is yet to come. Our ambition is to become the most meaningful group. This means we have the next years to make a difference for brands, for our people, for society, and to become more meaningful ourselves. Together with our clients and partners, talents, villages, and the power of Vivendi, we can make this world a better place for others, for ourselves, and for our children. Let's make a meaningful difference. Havas.
Tak, Havas to jedna z największych sieci reklamowych na świecie. Od lat tworzy kampanie, które wpływają na postrzeganie marek oraz tego, co one wnoszą do naszego życia. Havas to również pierwsza sieć, która wprowadziła koncept Together, który polega na tym, że wszystkie kompetencje siedzą razem pod jednym dachem, właśnie po to, aby tworzyć treści, które mają sens. I od maja my też mamy własną village, gdzie budujemy miejsce ponad podziałami. Razem z energią i z nowym zaangażowaniem chcemy budować nową jakość. Ale Havas to część większej konstrukcji. Już teraz myślimy konceptem Vivendi, gdzie spotykają się reklama, media, rozrywka. Na styku właśnie tych kompetencji chcemy budować naszą przyszłość. I o tym powie w kilku słowach CEO Vivendi. Nie może być z nami osobiście, ale jest z nami duchem, jak to zaraz powie.
Dzień dobry, good morning, bonjour à tous et à toutes. Je suis Arnaud de Puyfontaine and I'm the Vivendi CEO. I just wanted to say a few words in the context of this event Which is gathering all of you together, which is a strong sign from Havas Paris, Havas Poland, Vivendi, and our clients to think about the future and to think about how to grow together our businesses. Vivendi is an amazing story. This is the story of a European-based media group, which got together with Havas now nearly 2 years ago with a vision. And the vision is clearly to be able to bring to our media businesses the expertise, the know-how in terms of branding, consumer insight of Havas on the one hand, and at the same time to provide Havas and all our different businesses within the group with the best of breed of content. In fact, Vivendi, you may know, is a company which is gathering Universal Music Group, the worldwide leader in music, the Canal+ Group, very well known in Poland with NC+, which is a European leader in pay TV, free TV production. We've got the gaming with Gameloft. We've got the book publishing with Editis, which is a business which joined the group early February this year. We've got Vivendi Village. Vivendi Village gathers all our businesses in ticketing, live events, and venues in Europe, but also in Africa. Vivendi has a vision. The vision is clearly the possibility to build a worldwide player from a pan-European group. I'm very lucky. I'm very lucky because I'm working with Yannick Bolloré, who is both the chairman and CEO of Havas, as you all know, but also the chairman of the Supervisory Group. It does mean that having a group, a controlling shareholder like the Bolloré Group, provide us with the possibility to get a long-term vision and to be able, in the fast-moving world in which we do operate, to be seen as very innovative, to be given the means to be able to cope with the amazing changes that we have on a daily basis to cope with, and to create a very unique selling proposition about Vivendi and the position that we are aiming at developing and growing in this media content and entertainment world in which we do operate. So I wish you a wonderful day, wonderful exchanges, wonderful initiatives, wonderful get-together. I wish I were with you, but if not physically, believe me, I'm there with my brain and with my heart. Have a fantastic event and very much look forward to seeing you in the near future. Bye-bye.
To skoro mamy już błogosławieństwo szefa szefów, to możemy zaczynać <laughs> nasze wydarzenie dzisiejsze. I najważniejsze będzie to, co się będzie działo właśnie na tej scenie z naszymi gośćmi, prelegantami i też interakcja z Państwem, z naszymi gośćmi. Konferencja Havas Group jest dla nas bardzo ważnym wydarzeniem, bardzo ważnym spotkaniem, dlatego kreujemy je 12 lat i na tym nie poprzestaniemy. Będziemy czekać na 13. urodziny. Ciekawe, Grzegorz, co wymyślisz tym razem z 13. Słuchajcie, jest to bardzo ważne.
Żadnych przesądów, żadnych przesądów.
Absolutnie, ja się nie uprzedzam. Do tej pory wzięło udział 5000 osób w naszych konferencjach. Poprzeczkę stawiamy sobie wysoko, coraz wyżej. Państwo nas do tego motywujecie. Dziękujemy za feedback, który zawsze mamy po konferencjach. No i dzisiaj też będziemy pędzić. Te konferencje są zawsze tak zorganizowane, żebyście Państwo dostali od nas dawkę wiedzy, inspiracji, ale też rozrywki. Dlatego i taka perspektywa bardzo szeroka bardzo nam odpowiada. Dlatego wśród naszych gości i osobowości w latach ubiegłych był profesor Jerzy Bralczyk, profesor Krzysztof Meissner, Jurek Owsiak, Natalia Nykiel, Mariusz Szczygieł, więc bardzo różne osobowości, też oczywiście przede wszystkim specjaliści od marketingu i komunikacji ze świata, ale także tutaj z Polski. Również nasz zespół, Alicja Cybulska, na której prezentacje co roku przychodzą fani, Grzegorz Nawrocki, który jest z nami od 5 lat i bardzo sobie cenimy, Grzesiu, tą relację z tobą. Jeszcze nie było tego w scenariuszu.
Małgosiu, tego nie było w scenariuszu.
<laughs> Jeszcze tylko słowo o miejscach, bo do tego też przykładamy dużą wagę i miejsca, w których się spotykamy z Państwem, są też, mamy nadzieję, my tak bardzo chcemy, żeby były wyjątkowe, żeby opowiadały jakąś historię, więc byliśmy już z Państwem w różnych miejscach Warszawy i w hali wysokich napięć, i na ringu bokserskim w hali Gwardii.
No było tak, to prawda.
I dzisiaj w Koneserze. Dlaczego w Koneserze, to ja chyba nie powiem, bo mi nie wypada, ale Grzegorz zaraz na pewno opowie. Więc zapraszamy Państwa do dzisiejszego wysłuchania dzisiejszego programu, do zabawy, do inspiracji, do czerpania wiedzy.
I do nawiązywania meaningful znajomości.
W przerwach.
A my, Grzegorz, w przerwach oddajemy, Grzegorz, prowadzenie w Twoje ręce.
Dziękuję bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Jestem w ogóle wzruszony. Wielkie brawa. Małgosia Węgierek, Dorota Mazur.